Co to za rzeka?
Rów, miłościwa pani.
A ta wasza spalona osada jak się nazywała?
Także rów, miłościwa pani.
Rów? Do rowu wlezie każdy, nawet krowa. <laughs> Basta. Zbudujemy tutaj twierdzę. Wymarzone miejsce do obrony. Fortyfikacje, bastiony i zamek obrony. A za rok przyjadę obejrzeć, co zrobiono i jak.
Czy nazwa Rów pozostanie nadal?
Nie. Zmienię i nazwę. Może
Może Bari?
Bari jest jedno na świecie. Jedyne, najpiękniejsze. Dalekie, ale może Bar. Wraz z Krzemieńcem powstrzyma najazdy Tatarów i Turków. A założone nad rzekami miasteczka mają mieć co 7 dni dzień targowy. Cła pod moim zarządem. Mostowe, drogowe i targowe. Z woli króla biorę w dzierżawę komory celne. Na Wołyniu i Podolu. Wszystkie.
A kto na czele komór?
Burmistrz. Wtedy i wy, od dziś burmistrz miasta Bar, obejmiecie zarząd komory. Co pół roku macie przedstawiać mojemu podskarbiemu rejestra, rachunki i pieniądze.
Osady tutaj spalone. Ludność ujęta w jasyr.
Wiem, to też będziemy zaludniać pustki. A także trzebić puszcze nad spławnymi rzekami. Chcę tutaj mieć dużo kwitnących miast i osad.
Wójtostwa w rękach wielmożów. Kto mnie słuchać zechce.
Wójtostwa wykupimy. Ile chcą Siemaszkowie za wójtostwo łódzkie?
Dużo. 500 hop groszy.
Damy 450. Opłaci się nam, bo wtedy i sądy będą w naszych rękach. Koniec z rozbojem i grabieżą na traktach. Złodziei i opryszków macie karać, nie folgując.
Wszystko ja? Ja sam?
Zdumiewacie mnie, burmistrzu. A czyż od wielu miesięcy nie przemierzam wzdłuż i wszerz tutejszych ziem? Nie wglądam we wszystko ja sama?